Jubileusz. 150 lat w służbie Bogu i ludziom. Klaryski Kapucynki w Przasnyszu 1871-2021. Zakon Mniszek Klarysek Kapucynek zapoczątkowała błogosławiona Maria Lorenza Longo w XVI wieku w Neapolu we Włoszech. Pierwsza wspólnota zachowywała regułę świętej Klary, zalecającą wierność Kościołowi, gorliwe sprawowanie kultu Bożego na wzór braci mniejszych, ciągłą pokutę, życie według Ewangelii, miłość siostrzaną, zachowanie milczenia i życie w ścisłej klauzurze. Siostry przyjęły też konstytucję świętej Kolety, reformujące klaryski w celu powrotu do radykalizmu ewangelicznego. Duchowość kapucyńską zaaprobowały jako własną i nazwane zostały kapucynkami. W Polsce klaryski kapucynki wywodzą się z klauzurowej gałęzi Zgromadzenia Sióstr Świętego Feliksa z Cantalicio, Felicjanek, założonego w 1855 roku w Warszawie przez Marię Angelę Truszkowską 1825-1899 i kapucyna Honorata Koźmińskiego 1829-1916. Oboje są błogosławionymi. 4 października 1860 roku w klasztorze Felicjanek w Warszawie założono ścisłą klauzurę, do której weszło 11 sióstr pragnących służby Bogu wyłącznie na modlitwie i pokucie w ukryciu przed światem. Ojciec Honorat jako spowiednik kształtował siostry klauzurowe na wzór rzymskich kapucynek zwanych też sepolte vive, żywcem pogrzebane.
Rząd zaborczy w 1864 roku dokonał kasaty zgromadzenia. Grupę felicjanek klauzurowych wraz z przełożoną generalną matką Angelą Truszkowską, 20 sióstr, przeniesiono do klasztoru Bernardynek w Łowiczu. Siostrom czynnym nakazano zdjąć habity i rozejść się do rodzin. W Łowiczu w 1870 roku otrzymały ustawy opracowane dla nich przez ojca Honorata pod tytułem Konstytucje Kapucynek Świętego Feliksa, czyli Felicjanek w klauzurze żyjących. Dnia 4 października 1870 roku za pozwoleniem ojca Honorata siostry złożyły profesję wieczystą według reguły świętej Klary i nazywane były kapucynkami. W Łowiczu narastały również problemy wynikające ze wspólnego życia dwóch zgromadzeń, bernardynek i kapucynek. Siostra Bronisława Łempicka, felicjanka czynna, podjęła się pozornie niemożliwego zadania wystarania od władz nowego budynku dla klauzurowej wspólnoty. W wyniku jej działań, m.in. osobistego spotkania z carem Aleksandrem II w Petersburgu 8 grudnia 1870 roku i wręczeniu władcy listu prośby o osobną siedzibę, siostry otrzymały klasztor po Bernardynkach w Przasnyszu, gdzie przeniosły się 26 lipca 1871 roku. Dekret pochwalny Stolicy Apostolskiej otrzymały w 1873 roku.
Konwent przasnyski był przeznaczony na wymarcie i zagrożony kasatą ze strony rosyjskich władz zaborczych. Carat likwidował klasztory liczące mniej niż 8 członków. Na mocy pisemnego pozwolenia Piusa IX siostry przyjmowały kandydatki wbrew oficjalnym zakazom. Policja carska robiła jednak w klasztorze rewizję i usuwała z niego nowo przybyłe niewiasty. W 1905 roku klasztor liczył tylko 7 sióstr. Stało się wówczas coś niebywałego. Za zgodą cara wstąpiły 4 niewiasty. Jednak poza tym wyjątkiem zakaz przyjmowania kandydatek trwał nadal. Sytuacja zmieniła się na lepsze w wolnej Polsce. W 1924 roku dzięki wstawiennictwu arcybiskupa nowowiejskiego, biskupa płockiego, kapucynki otrzymały od Stolicy Apostolskiej dekret pozwalający na składanie ślubów uroczystych, ubóstwa, czystości i posłuszeństwa oraz zachowania klauzury papieskiej. W czasie I wojny światowej w 1915 roku podczas toczących się walk w Przasnyszu siostry zostały internowane do Pułtuska i mieszkały tam na plebanii. Wróciły po ponad 6 miesiącach do zniszczonego klasztoru. Dekret Stolicy Apostolskiej z 1927 roku włączył konwent w Przasnyszu do zakonu kapucynek Świętej Klary. Przasnyskie mniszki przyjęły konstytucję Mniszek Kapucynek Świętej Klary, zatwierdzone również w 1927 roku. W czasie II wojny światowej 2 kwietnia 1941 roku wspólnotę 36 sióstr okupanci deportowali do obozu koncentracyjnego Soldau w Działdowie. 25 lipca 1941 roku w obozie zmarła z wycieńczenia jedna z sióstr, błogosławiona Maria Teresa od Dzieciątka Jezus. Dnia 7 sierpnia 1941 roku siostry opuściły Działdowo. Były przekonane, że są wolne dzięki męczeńskiej śmierci i wstawiennictwu u Boga siostry Marii Teresy.
Po wojennej tułaczce na Podlasiu kapucynki powróciły do klasztoru w Przasnyszu w 1945 roku. Przybywały kandydatki. Pierwsze pochodziły z parafii Suchowola. W 1947 roku wspólnota liczyła 32 siostry, a w 1960 roku 48 sióstr. Klasztor Klarysek Kapucynek w Przasnyszu od 1963 roku pozostaje pod jurysdykcją warszawskiej prowincji Zakonu Braci Mniejszych Kapucynów. Wcześniej podlegał prawnie biskupom diecezjalnym. Konstytucje zakonne zostały ponownie zredagowane i zatwierdzone przez Stolicę Apostolską w 1986 roku. Na ich mocy siostry zostały nazwane Klaryskami Kapucynkami. Klasztor w Przasnyszu dał początek pięciu fundacjom w Ostrowie Wielkopolskim, Szczytnie, Brwinowie, Krakowie oraz Wykrocie Gadomskich. Od 2019 roku klasztor przasnyski należy do Stowarzyszenia Mniszek Klarysek Kapucynek Europy Środkowej Mater Ecclesiae, aprobowanego przez Kongregację Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego. Patronat honorowy: biskup płocki, Zakon Braci Mniejszych Kapucynów, Prowincja Warszawska, L'Associazione Mater Ecclesiae delle Monache Clarisse Cappuccine di Europa Centrale, miasto Przasnysz, Starostwo Powiatowe w Przasnyszu.
Adres: Mniszki Klaryski Kapucynki, ulica Józefa Piłsudskiego 48, 06-300 Przasnysz. Telefon 29 752 24 66. Adres e-mail klaryskikapucynki@wp.pl oraz kapucynki4@wp.pl. Adres strony internetowej www.klaryskikapucynki.pl.